Dzisiaj dałam sobie wyzwanie wystylizować tą sukienkę w kolory loda Gen Z. Dajcie znać, czy już udało Wam się dorwać nasze lody w sklepach. Mamy tutaj kolory różowy i zielony, bo właśnie to są kolory szerbetu arbuzowo-limonkowego. I żółty, czyli cytrynowa polewa z cukrem strzelającym. W końcu jesteśmy w ekipie, więc musi być cukier strzelający. No i dobra, lecimy ze stylówką. Myślę, że w tym outficie głównie chciałabym się skupić na kolorze zielonym. Ja też ten kolor bardzo lubię w ogóle nosić, więc zacznę od takiego long sleeve'a i aż mi się chce tutaj odgraniczyć tą biel i zielony, więc oczywiście wykorzystam taki różowy pasek. To jest w ogóle vintage pasek mojej mamy. Nie mam pojęcia, skąd go dorwała, ale jest zarąbisty. Wygląda to mega wróżkowo. Do tego nałożę takie ciężkie buty, żeby nadać taki klimat festiwalowy. Miałam straszny problem z kolorem żółtym, ale przypomniałam sobie, że mamy złoto, więc idealnie. Mam jeszcze na sobie złote kolczyki. I przełamujemy wszystko zieloną kurtką. No i jest za mało różu, więc różowa torebka. Wygląda mega cute! Dajcie znać, jak sobie poradziłam z tym outfitem. Ja zaraz lecę na nagrywki, a przed nagrywkami jeszcze szybka przekąska. Mmm, I love it. I życzę Wam miłego dnia. Mua. Uciekam.